Witajcie na kanale Tarot z Planem Duszy. W takim wstępie krótkim do czytań na wrzesień. Jako pierwszą informację powiem, że od 1 do 15 września jestem nieobecna. Zatem jeśli będziecie składać jakieś zamówienia, to raczej przed, właśnie do 31 sierpnia lub po 15 września, lub może krótko przed 15, bo jak wrócę, to od razu zrealizuję. Oczywiście jak najbardziej możecie zaglądać na stronę www.planduszy.pl, można tam kupić PDF, książkę Plan duszy lub też książkę fizyczną, ale tak jak mówię, ponieważ będę na urlopie, więc mogę zrealizować zamówienia przed lub po powrocie. Oczywiście zapraszam wszystkich też na kurs odczytu planu duszy w Bydgoszczy, który odbędzie się w dniach 29-30 września i 1 października. Stacjonarnie będziemy 3 dni pracować, uczyć się, odczytywać i ćwiczyć, żeby każdy był wyposażony w bardzo dogłębną wiedzę na temat planu duszy i tego, w jaki sposób robić odczyty, pomagać sobie i innym, rozumieć siebie lepiej. I właściwie dziękuję Wam za wszystkie lajki, za wszystkie wizyty, wszystkie szery i wszystko, co robicie dla mnie, za Wasze maile też, wszystkie indywidualne zgłoszenia, które otrzymuję. Bardzo Wam dziękuję. Jeśli ktoś chciałby mi kupić jakąś kawę, to zapraszam. Jest tam coffee, taki link, można tam sprezentować mi kawę, jeśli ktoś ma potrzebę i poczuje wdzięczność w sercu. Także to jest taka nowość, która się pojawiła pod każdym filmem, który robię, pod każdym wideo. Będzie teraz też taki link, żebyście mieli możliwość też skorzystania z prawa obfitości i podziękowania. Bo to, co robię, to właściwie robię, ponieważ myślę, że jeśli pomaga to komuś, chociaż jednej osobie, to znaczy, że jest to potrzebne. I myślę, że każdy z nas może w sobie odczuwa czasami taką frustrację, czy taki brak siły ze względu na to, że myśli, a komu ja mogę pomóc? Możemy. Wszyscy możemy sobie wzajemnie pomagać i myślę, że dzięki Wam istnieje ten kanał, bo gdyby nie było zainteresowania, to podejrzewam, że samoistnie też pewnie skończyłaby się egzystencja tego kanału, tak? Także naprawdę jestem bardzo wdzięczna i serdecznie Wam dziękuję za te wszystkie lata Waszej obecności i bycia ze mną w tych czytaniach na dobre i na złe. Także zapraszam już teraz Was do wrześniowych czytań i jeśli idziecie na urlopy i tak dalej, to życzę wszystkim bardzo udanego czasu. Pozdrawiam i wszystkiego dobrego. Witam wszystkie byki w czytaniu na wrzesień. Zobaczymy, co się tutaj święci <laughs> u Was, jaka jest główna energia, co z tego wyniknie. No i może jakaś historia się tutaj nam wyłoni. Jakaś wspaniała może miłość, jakieś bogactwo i cudowny czas. Tak by było fajnie. Natomiast to, co się odkryje, to zobaczymy. Może tutaj jest coś istotnego, co warto wiedzieć. Może pozwoli to uniknąć jakichś problemów, czy być bardziej świadomym. Okej. To będzie ta karta. As monet. Ale fajnie. No, macie tutaj swoją energię ziemi, materii, potencjału, literę hebrajską Alef, która mocno łączy się z powietrzem akurat, bo jest to litera matka. Sam as, bo wszystkie asy należą do Alef, tak? Więc jest to potencjał, jest to możliwość. Tutaj oczywiście jak z każdą możliwością wiąże się ryzyko, natomiast no, na pewno jest to jakiś moment albo coś namacalnego, z czego rzeczywiście można coś stworzyć, jakiś potencjał na rozwój, taki swój własny, na jakąś przemianę, na zaczęcie czegoś, robienie czegoś nowego. A jak to się dalej rozwinie? To zobaczymy, bo potencjał potencjałem, a teraz jeszcze trzeba by było sobie ręce ubrudzić, żeby z tego coś mogło dalej wyniknąć. Przygotowałam dla Was dzisiaj taką talię Tarot Mucha, której właściwie dawno nie używałam. No zobaczymy, co ta talia powie. Jedna karta w tej talii właściwie mi się nie podoba, a pozostałe są fantastyczne. Także zobaczymy, czy ta karta się pojawi. Jeśli tak, to Wam powiem. Jeśli nie, to nie będę zdradzać tej tajemnicy. Ok. Dobrze. To patrzymy najpierw na Waszą energię. O, królowa kielichów. Czyli tak jakbyście mieli tutaj bardzo emocjonalnie się zaangażować w coś.
Wasze emocje tutaj mogą buzować. Możecie być mocno zdeterminowani do tego, żeby rozumieć, dawać, być zaangażowanym w jakieś przedsięwzięcie, właśnie na przykład ten potencjał i zrobić coś z tym, tak? Włożyć całe swoje jestestwo w to, żeby wszystko się powiodło. Przede wszystkim właśnie we wrześniu. Jakiś to może być taki początek, no jest to początek roku szkolnego, tak czy inaczej, więc może to być też związane z dziećmi małymi czy większymi. Zobaczmy jeszcze, co tutaj dalej. Tutaj mamy piątkę kielichów, czwórka kielichów. No i mamy diabła. No bardzo ciekawy układ. Król monet. Tutaj królowa buław. I mamy rycerza kielichów. No powiem tak, że jest bardzo dużo ludzi, a ósemka kielichów jest w tle. Czeka Was jakaś podróż, jakaś wędrówka, przeniesiecie się, dla niektórych to może być przeprowadzka. Przeprowadzka do zupełnie innego kraju, do innego miejsca niż to, w którym jesteście w tej chwili. Będziecie chcieli zmienić to, bo miejsce, w którym do tego czasu byliście, czy jesteście jeszcze, nie do końca służy. Tutaj już rozwój gdzieś tam się zatrzymał. I może się tak zdarzyć, że atmosfera jest taka wypychająca Was do nowego, a to nowe jest i jest namacalne i jest rzeczywiste. I właściwie to mam takie, odnoszę wrażenie, że ciągnie Was tam Wasze serce, intuicja podpowiada, że to jest to, że właśnie o to mi chodziło, że tam chcę być, w tym innym miejscu, czy to w nowej pracy, czy generalnie tutaj potrzeba coś zmienić, środowisko czasami też. Macie dużo tu kielichów i z przeszłości idzie jakiś smutek, tęsknota. Piątka kielichów często mówi o tym, że siedzimy właściwie w przeszłości, że jesteśmy cały czas jakby w tęsknocie za tym, co było. Chcielibyśmy tutaj, żeby to wróciło, żeby było z powrotem tak jak kiedyś, ale to często jest niemożliwe i przez to, że całe zaangażowanie emocjonalne jest w przeszłości, to nie dostrzega się tutaj potencjału na miłość, nowych ludzi, nowych wyzwań, wszystkiego, co jest nowe, możliwości zakochania, harmonii. Dwa kielichy stoją, a trzy są przewrócone i te trzy przewrócone zajmują całą uwagę, czyli nawet jeśli ktoś coś powie i podobna sytuacja tutaj jakby jeszcze bardziej cofnięcie, Z przeszłości idzie smutek i przez to w teraźniejszości, czyli we wrześniu, jesteście nadal jakby zamknięci na jakiekolwiek perspektywy zaangażowania się w jakieś związki czy zakochania się. Chcielibyście mocno pójść w to, bo królowa kielichów to są emocje, to jest intuicja, to jest wybieranie, pomaganie, rozumienie, emocjonalne wsparcie. Natomiast myślę, że też jest to przeżywanie i tutaj jakby włącza się Wam to przeżywanie w tym wrześniu, bo być może boicie się czegoś. Tutaj nam się pokazał diabeł i mam wrażenie, że ten diabeł to może być strach. Strach przed nowym, strach przed podjęciem wyzwania, przed opuszczeniem znanego, bo to, co nieznane, to tak właściwie nie wiadomo, co tam będzie. Możemy się natknąć na innych ludzi, nie znamy ich, nie wiemy, może nas zranią. I często takie mamy doświadczenia wcześniej i potem wydaje nam się, że właściwie może się nam to zdarzyć, to samo zdarzyć. Natomiast poradą tutaj jest, żeby się nie bać. Król monet to jest ktoś, kto ma w ręku tego asa. Tego asa mieczy ściska tutaj i mówi, no przecież zobacz, to jest to, czego zawsze chciałeś czy chciałaś. To jest ta nowość, to jest ta materia, to jest coś, z czym możesz pracować. I tutaj chodzi o to, żeby poczuć w sobie bogactwo i to taką siłę i moc osadzenia. Zresztą to jest wasz żywioł tutaj monety i tak jakbyście mieli przypomnieć sobie, kim wy jesteście i po co tu jesteście, żeby korzystać z życia, żeby doświadczać, żeby współpracować z materią, żeby korzystać z tego, co daje wam źródło, czyli nie bać się tego, co niesie zmiana. Tutaj w pozycji, czego nie widać, tudzież pozycja ta mówi też o tym, co jest, może być problemem, to jest spontaniczność. Jest tutaj królowa buław, tak? To jest taka właściwie zupełnie inna energia od królowej kielichów. Jest to ogień, a pokazaliście się jako woda, więc tutaj jest taka sprzeczność, nierozpalone serce, zamknięcie, niedostrzeganie, że życie oferuje właściwie mnóstwo fajnych doświadczeń, tak długo, jak długo chcemy skorzystać z tych doświadczeń, tak długo, jak nie boimy się iść w to doświadczenie i przeżyć je po prostu, obserwować siebie i mniej być może angażować się, rozumieć, że to zaangażowanie emocjonalne to też potrzeba jakby widzieć, że jest to po to, żebyśmy się rozwijali.
No i tutaj wynikiem jest rycerz, rycerz kielichów, który pokazuje tą romantyczność, działanie z pozycji serca i robienie czegoś dla siebie, czyli tak jakby moim zdaniem chcecie coś uwolnić. Pojawia się jakiś potencjał, być może pojawia się jakaś ciekawa osoba, pojawia się ktoś. Być może boicie się drugi raz, czy trzeci, czy którykolwiek wejść w jakąś relację, bo wcześniej było trudno. Być może tęsknicie za tym właśnie przeszłym czasem, natomiast teraz jest takie ciśnienie i tu w atmosferze jest, które was wypchnie jakby do tego nowego. I właściwie jeśli przełamiecie strach, to możecie właściwie podjąć takie działania, które będą płynęły z serca, pożegnać tą przeszłość, bo to jest przeszłość. I tutaj jak patrzę na te dwie karty, to mam wrażenie, że to jest triumf. Pokonanie tutaj tej słabości, jakby przerobienie tego, puszczenie. Puszczenie przeszłości i właściwie pójście za tym, co jest za rogiem. Długo wyczekiwana zmiana. Tu jeszcze pod spodem dwójka mieczy była, tak jakbyście coś tam próbowali, że jakby umysł chciał tutaj się zaangażować, ale tutaj znowu jakby przed chwileczką robiłam czytanie dla ryb. Nie było żadnych mieczy i u was też nie ma mieczy. Tylko są emocje, jest ziemia, jedna karta buław i właściwie tyle. A diabeł należy do żywiołu ziemi. To może być też uzależnienie od tego bezpieczeństwa, które było. Zobaczymy, co ten diabeł tutaj jeszcze chce nam powiedzieć. Że tak czy siak, nawet jeśli będziecie się trzymać tego diabła i tego strachu, to może się okazać, że tutaj na tym dobrze nie wyjdziecie, bo okradacie siebie z czegoś, z radości życia, z bogactwa, z twórczości, z rozwoju. Tutaj ta siódemka mieczy mówi, że no, jeśli będziecie się tutaj upierać przy tym, żeby zostać z tą przeszłością, to utkniecie na długo. Potencjał jest na to, żeby iść w to nowe i jeśli tego nie zrobicie, to rzeczywiście przyszła karta zastoju i nie będzie to krótki proces. Wtedy, jeśli nie skorzystacie, nie otworzycie się tutaj na tego asa we wrześniu, to następna szansa może tak szybko się nie zdarzyć. Więc warto jakby z intencją podejść do tego i starać się puścić to, co było. Nie siedzieć cały czas w tej iluzji ciemności. Tutaj warto się otworzyć na to, co przynosi kolejny dzień, na teraźniejszość.
I bądźmy połączeni tutaj z energią księżyca i intuicji, czyli tak jak ta królowa kielichów. Idźmy, nawet jeśli nie widzimy dokładnie, to starajmy się uwolnić to, co jest schowane w ciemności. Intuicja będzie wielkim pomocnikiem waszym. No i wreszcie się pokazał miecz w postaci asa mieczy i pokazuje, że przyjdzie do was taki pomysł, taka jedność, takie zobaczenie jasno kierunku, w którym potrzeba iść. Pomimo tego, że jest ciemno, że księżyc nie do końca daje dużo światła, to tak czy siak będziecie w stanie zobaczyć tutaj w przyszłości istotną rzecz. Właśnie tego asa, ten potencjał. Dzięki temu, że przekierujecie tutaj jakby swoje działanie na działanie z serca połączone z umysłem, który prowadzi. Prowadzi do sukcesu, prowadzi do odcięcia się od przeszłości. Odcinamy się od tego, co już było, bo no to jest przeszłość, czyli co? Nie wróci. Po prostu. To już trzeba zostawić tam, gdzie jest. W ciemnościach czasami. Wybaczyć. Być może zrobić radykalne wybaczanie, wybaczyć sobie innym. Nie łudzić się, że jeśli będę siedzieć tak właściwie i bać się, to coś się zmieni, bo właściwie nie ma wtedy szans. I tak jak mówiłam, tutaj karty pokazują, że ta szansa jest Wam dana we wrześniu i jeśli będziecie w tym strachu, w tej energii tych 7 mieczy też, które przyszły i siódemka druga pokazała się, monet, to możecie właśnie stanąć twarzą w twarz z tym diabłem i ze strachem i z utknięciem w przeszłości i wtedy to życie nie będzie magiczne i nie będzie zawierało w sobie tego wszystkiego, o czym marzycie. I trudno będzie spełnić swoje marzenia. To nie jest jakieś wybitnie cudowne to czytanie, w takim sensie, jeśli chcielibyśmy ocenić jako jakieś wielkie perspektywy. Perspektywy są, tylko tutaj chodzi o to, żebyście wy uświadomili sobie, że coś was trzyma, że jest tutaj jakieś ograniczenie i niechęć do miłości, czy pokazywania siebie, czy otwierania serca, że serce może być zablokowane. Można tu skorzystać właśnie z kodu emocji. Taka jest książka, kod ciała i kod emocji jest. Też radykalne wybaczanie jest fajne. Jeszcze chciałabym dociągnąć kartę na waszą energię i zobaczyć, jak ona się zmieni.
No. Zmienić się może w energię bardzo inną, bardzo rozwojową. I wy jakby staniecie przed wyborem tutaj swojej nowej ścieżki, nowej drogi. Będziecie chcieli właściwie objąć cały świat sobą, tym projektem, czy tą miłością, która może się nagle pojawić, czy swoją osobą, która przełamie tutaj ten strach i ruszy do przodu, tak? Wybierze coś, czyli wybierze przyszłość, a nie przeszłość, będąc w teraźniejszości, tak? Także no, myślę, że potencjał jest duży. To, co zrobicie z tym potencjałem, to oczywiście tylko od Was zależy. A my zobaczymy jeszcze, co karta wyroczni tutaj może dodać do tej opowieści. Pamiętajcie, że to czytanie jest ogólne. I to, co się tutaj pokazuje, to ja też nie zawsze jestem w stanie w jakichś tam wielkich szczegółach przedstawić. Struktura. Struktura. Bardzo ciekawe. Ciekawa karta, pokazująca jakąś strukturę, która właściwie jest często u nas w życiu, tak? Mamy strukturę w życiu, którą budujemy. I ta struktura czasami upada, zmienia się, potrzebuje jakiegoś usprawnienia, czy potrzebuje jakiejś naprawy, cokolwiek byśmy nie chcieli zrobić później z tą strukturą, albo potrzebujemy coś tam odjąć, albo coś dodać. Ale ta struktura może nam pomagać i jednocześnie może nam przeszkadzać, dlatego że z pewnego punktu widzenia to możemy porządkować swoje życie poprzez właśnie układanie takiej struktury, ale ta struktura też może nas ograniczać. Zobaczę jeszcze, co tu autorka pisze na temat tej budowli, bo to tak trochę wygląda jak taka mała piramida. I ona pisze tutaj tak. To jest silna organizacja i zgoda, że kluczowym elementem sukcesu jest jakby cały organizm. Ale to też może chodzić o prawo, może chodzić o strukturę rodziny, może w ogóle chodzić o mnóstwo rzeczy. W pracy struktura to jest coś, co jakby daje nam możliwość budowania na tym. Więc może to jest przeszłość, na której było coś zbudowane, czy wasze życie zbudowane i coś tutaj nie do końca zadziałało i część tej struktury nie spełniła swojej roli czy zadania i teraz jest strach, jak w ogóle tutaj to zrobić, żeby ta struktura zachowała się w takiej formie, w jakiej była. To można tak to odczytać. Ale trzeba też by było zrobić taki egzamin, czyli przeanalizować tą strukturę, tak żeby ona dawała Wam wsparcie, a nie ograniczała, żebyście Wy mogli działać zgodnie z Z waszymi potrzebami, nie będąc ograniczeni i mogąc wykorzystać wszystkie potencjały, które przed wami się otwierają. Także trzeba stworzyć bardzo solidną podstawę. I potrzebne są też zdrowe granice, które sobie zbudujecie. Tutaj trzeba wyeliminować tego diabła jako współuzależnienie, żebyście nie byli uzależnieni od przeszłości, od być może jakichś ludzi, czy emocji, czy czegoś, co wcześniej Was tak nakręcało. Teraz potrzeba jest to wszystko zbudować na nowo. Jeśli ktoś się przeprowadza, to też potrzebuje zbudować strukturę w nowym miejscu. Więc mam wrażenie, że tutaj też jakby cały taki proces jest potrzebny. Budowania struktury dla siebie, wybierania sercem, kierowania się tym, co podpowiada Wam serce, ale jednocześnie jakby wychodzenie z tej tęsknoty za przeszłością, czy z braku akceptacji tego, że życie upływa. Myślę, że potrzebujecie płynąć z prądem i to Wam się uda. Oczywiście, jeśli będziecie mocno połączeni z intuicją, z sobą, z tym, co podpowiada Wam Wasze ciało. To tyle ode mnie na ten moment. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Życzę bardzo udanego września. Do zobaczenia w kolejnych czytaniach.